Dzisiaj w Namysłowie, w Ośrodku Kultury, prawdziwe święto sportu, ale sportu tego młodzieżowego, szkolnego. Podsumowanie zmagań ponad 600 szkół z całego województwa, w których to dzieci rywalizowały, osiągały sukcesy sportowe. Dzisiaj nagradzamy te 18 szkół w trzech kategoriach wiekowych. Chcemy im podziękować, wręczyć puchary, ale też w jakiś sposób uhonorować tą rywalizację. To, że w dzisiejszych czasach młody człowiek jest w stanie wyjść spoza komputera, tableta, telefonu i wziąć udział w zawodach sportowych. Na początku w swojej klasie, potem w eliminacjach wojewódzkich, rywalizować ze swoimi rówieśnikami. To jest podstawa tego sportu i dzięki Szkolnemu Związkowi Sportowemu i pani prezes, za której dziękuję, mamy potem olimpijczyków, mamy kadrę, która trenuje już w profesjonalnych klubach na terenie całego regionu.
To podsumowanie dotyczy zeszłego roku szkolnego, czyli rozgrywek, które toczyły się w roku szkolnym 2021-2022. Wszystkie szkoły w Opolszczyźnie są objęte współzawodnictwem sportowym, czyli szkoły rywalizują ze sobą na przestrzeni całego roku w 14 dyscyplinach sportowych, które są objęte naszym właśnie współzawodnictwem. Podczas rozgrywek za najlepsze miejsca w poszczególnych dyscyplinach przyznawane są punkty i dzięki nim możemy wyłonić najlepsze sportowo szkoły w naszym województwie. I dzisiaj właśnie będziemy nagradzać te najlepsze szkoły w trzech kategoriach wiekowych. W kategorii Igrzysk Dzieci, Igrzysk Młodzieży Szkolnej. Igrzyska Dzieci to są dzieci szkół podstawowych, szóste klasy i młodsi. Igrzyska Młodzieży Szkolnej to dawne gimnazja, a teraz siódme, ósme klasy i licealiada, czyli szkoły ponadpodstawowe.
Jak być najlepszym? No, bardzo miło jest być najlepszym. Jeśli chodzi o moją szkołę, o naszą szkołę, o czwórkę, mimo że prowadzimy oddziały integracyjne, właśnie na równi rywalizujemy ze szkołami sportowymi. Jak to się dzieje? To są lata pięknych tradycji, to są wspaniałe osiągnięcia naszych nauczycieli wychowania fizycznego, którzy się angażują w pracę z młodzieżą. No to są wreszcie talenty naszych uczniów, które my wspieramy codzienną pracą i to wspólnie razem daje ten efekt. Od lat dzięki tej pięknej tradycji udaje nam się z naszymi uczniami osiągać sukcesy. To nakręca kolejne pokolenia naszych uczniów. Nasi uczniowie to często dzieci, wnuki naszych byłych uczniów, byłych sportowców. Rodzice bardzo chętnie zapisują do naszej szkoły często właśnie uczniów, dlatego że wiedzą, że ich dzieci będą mogły tutaj rozwijać swoje kariery sportowe.